Uwaga! Redakcja programu nie ponosi odpowiedzialności za treści złorzeczeń pisanych przez widzów. Dziękuję. Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcineczku koncertu złorzeczeń. Bardzo serdecznie chciałbym podziękować za kolejne złorzeczenia. Cóż mógłbym więcej dodać? Dość już tego pierdolenia, zaczynamy złorzeczenia. Polski mamut tydzień temu. Posępny żniwiarzu, ty kutasiarzu. W Polsce se żyjesz, a ze mną się nie napijesz. Co się odwlecze, to nie uciecze. Czy się z tobą najebie, to się nie zaprzeczę. Dobra, DJ Ameryka tydzień temu. Ty kutasie pojebany. Jebnij se ze trzy banany. Kup se ze trzy działki. Niech cię <laughs> na wciąganiu matka złapie. Niech cię pasem karci. Chuja ojciec włoży w dupę. Jak najdalej może. I żeby ci <laughs> piwo ugotowane podali w barze Miłosz. Ciekawy bar w ogóle. Bar Miłosz. Damn. Mr. Zaps. 5 dni temu. Na wstępie chciałbym serdecznie opierdolić The Food Emperor. Ty kurwio jebany. Czemu tak rzadko wrzucasz filmiki po polsku? Nie ma opierdalania się do chuja kutasie. Przebrzydły. Nara. Kamil Niekurzak. Tydzień temu. Ty siudo jebany, jebany Korańcu, zjebany Azjato, coś tam, wiecie co, ja tego nie będę czytał, bo to jest trochę rasistowskie. A ja nie lubię takich. Dobra, ja. Rysiurak, tydzień temu. Koncert złorzeczeń dla Wojtka naszego zjebanego prowadzącego. Niech cię chuj strzeli, ty jebany prawiczku. Prawiczku, kurwa. Dobra, ale życzę ci, abyś w końcu wyrwał jaką laskę. Z pozdrowieniami Szwedziu z klanu Get Wrecked. Buziak jest na końcu. Że to Rysiu pisał, to nie będę dawał buziaków, bo może to dziwnie wyglądać. Ale zdrówko. Damn.
Koncert złorzeczeń.
O, skurczy muchomor tydzień temu. Ślę serdeczne złorzeczenia dla kamerzysty Chwytaka. Nie jesteś zabawny, nikt cię nie chce oglądać twojej szpetnej mordy. Spierdalaj z kadru i zacznij robić to, na czym znasz się faktycznie, zamiast pajacować przed kamerą. Damn. No to... <laughs> Dobra. Blue Helena, tydzień temu. Mam tu piękne rymy na kolejne złorzeczyny. Do Irminy z Wetliny wiadro pomyj słoik kału, naryj tłusty od Irminy. Może wyschniesz od upału w swe najbliższe imieniny. Teraz słuchaj, ryża flądro. Gdybyś miała chłopa, suko, kot wydrapałby mu jądro. To nie ujdzie ci na sucho. Zgniłe jajo wąchaj, szmato. 100 lat żyj w nędzy i w biedzie. Zasłużyłaś sobie na to, by żreć stare, zgniłe śledzie. Z buki w stopie znajdujesz, lecz się tym nie przejmujesz. Nadal gości przyjmujesz, ich uwagi ignorujesz. Postscriptum, superkanał, oczyszczalnia ścieków mentalnych. Damn.
Koncert złorzeczeń.
Blondyneczka tydzień temu. Chciałbym serdecznie złorzeczyć kochanej pani kasjerce, która zawsze przygląda się moim banknotom, jakby były fałszywe. Gdybym kurwa mać miała sfałszować banknoty, tym do chuja jasnego zrobiła większe zakupy niż 5 kilo ziemniaków. Ty pierdolony ulągu. Chuj ci w oko, bo w dupę za przyjemnie. Pozdrowienia dla żniwiarza Chwytaka Ciętego i Patty. Dziękujemy. Przekażę tam dalej i chuj. Hunter Gamer tydzień temu. W fotelu na łące. To u jebańca z mojego domu. Od jebańcu upity, kurczaków chuj nabity, ćwieków kupie, mam cię w dupie. Żeby cię barłóg spalił i żebyś się kutasem najebał. I żeby ci każdy tknięty przez ciebie alkohol zamienił się w wodę. Kurwa, to ostatnie było najgorsze.
Koncert złorzeczeń.
Dzik tydzień temu. Ślę złorzeczenia matematyczce, co mnie 6 lat uczyła. Ty piździelcu krzywy, wpadnij kurwa w pokrzywy. Żeby ci dildo w dupie utkło, żeby cię chuj w oko ukuł i chuj postscriptum. Tyle chujów, co ona w dupie miała, to bym gaflami przerzucać nie chciał. Airbus tydzień temu edytowany. Złorzeczenie do sąsiada. Te lubię najbardziej. Ty kurwiona kurwo, skurwiała kurwą, ukurwiona kurwami, pokurwiona pizdami. Ciężko mi to czasem przez usta przechodzi, ale lepiej przechodzi piwo. Dlatego wierzcie mi czy nie, ale po każdym złorzeczeniu muszę się wyspowiadać. Dlaczego mieszkając nade mną już 2 lata, zawsze jak nagrywam musisz mi kurwa wiercić nad głową? Niech ci kurwa przyjdzie rachunek za prąd.
Koncert złorzeczeń.
Kuba Kanapka tydzień temu. Kuba Kanapka. Proszę złorzeczyć blond nuleczce wszystkiego złego i niech nie jedzie po wszystkich. Adam Mateusz tydzień temu. Złorzeczenia dla moich niedojebanych kolegów i koleżanek, zarówno z podstawówki, jak i gimnazjum. Za moje krzywdy niech was imigranci wyruchają i zdechnijcie na ebolo czy inne tam gówno. Kasia Cybulska tydzień temu. A moje złorzeczenia kieruję do mojego znajomego z rodziny, żeby ci ktoś zajebał tę całą kasę oraz żeby ci ktoś wreszcie dał po tym głupim ryju i żeby ten twój cały barek się rozpierdolił. A na końcu oddawaj moją kasę złodzieju. Pozdrawiam posępnego żniwiarza, również pozdrawiam zdrówko. Dobra.
KPKZ.
Bajor Major! Tydzień temu. Dwa złorzeczenia. Pierwsze do banana, drugie do świni. W nawiasie są to tak naprawdę ludzie, ale porównuję ich do zwierząt. Ty baranie podły, składam wielkie modły. Byś zamknął swego ryja, byś miał w dupie kija. Wydajesz dźwięki powodujące męki, jak czytujący baran płci żeńskiej, bo nie są to zbyt męskie odgłosy. Weź mi z oczu spierdalej i bądź ode mnie jak najdalej. Świnia gruba, wielka dupa.
Morda nigdy nie syta i masz brudne kopyta. Do ciebie, prosiaku, był opis, piszę te rymy na popis. Bluźnisz jak szewc ciągle, a gdy się tylko oprzesz, to zawsze coś rozpieprzysz. Jesteś ciężki jak banda wieprzy, rozjebałeś już stół, łóżko i kran. Ciekawe co będzie, jak będziesz srał.
KPKZ.
Kolejne złorzeczenie z serii KPKZ. F1GU1 Sky. Tydzień temu. Serdeczne złorzeczenia składam koledze. Ty lamusie, ty Hindusie, ciągle chodzisz w brudnej bluzie. Pragnę tobie znów przypomnieć, wisisz mi piwo dozgonnie. Jak nie oddasz tego piwa, niech cię lepiej Jezus trzyma. Pozdrawiam cię, żniwiarz, i ciebie również pozdrawiam, zdrówko, ty. Czy jakoś kurwa ten... Dobra.
KPKZ.
Szalan 13 Studios. 21 godzin temu. Hannibal, ty grzybie przypleśniały. Piszę o tobie ten hejt wspaniały. Weź się wreszcie darmo zjadzie do roboty. Zamiast się ciągle wpierdalać w same kłopoty. Zdaj w końcu to jebane prawko, bo 20 lat ci braknie na to. Zgul tą swą brudkę koźlaka, bo wyglądasz jak pół dupy zza krzaka. Już 3 lata czekam na twe odwiedziny, kupiłem nawet wódkę na twe imieniny. I chyba się kurwa wcale nie zjawisz, bo zamiast przyjechać to chuj nie prawisz. I kończąc już zabawę w Mickiewicza, pośmieję się z twojego chudego bica. I tak się z ciebie napierdalamy, ja i twój brat kochany. Ech, chuj.
KPKZ.
Mr. Belenus tydzień temu pisze wiersz kolejny o koledze beznadziejny. Jest on niskiego wzrostu, gdyż wywodzi się z kompostu. Z twarzy przypomina świnię, a na głowie małe siny. Często widzę go w parku, jak po koszach szuka resztek browarków. Nie przepadam za tym typem, ponieważ jest knypem. Lubię, jak ktoś mu wpierdoli i cały dzień mu spartoli. Z chęcią sam bym mu przyjebał, lecz sądzę, żebym go zajebał. Wozi się on samochodem dziwnej marki, od jakiejś starej Bułgarki. Ptaszek się mu nie przydaje, bo za rzadko mu wstaje. Jestem na wakacjach, więc nie piszę wiele. Pisałem o Jarku, który jest wielkie ciele. Dobra, kurwa.
KPKZ.
No i ostatnie złorzeczonko Legend Star tydzień temu. Drogi żniwiarzu, dziękuję bardzo za odczytanie mojego złorzeczenia i dziś tak spontanicznie będę życzył kasy zawsze na browara i miłego barabara. Dużo szczęścia i radości do kielicha paru gości. By cię kacyk nie dopadał albo była na niego rada. Życzą TCMPAUM oraz Marcias z hiszpańskiego, jak się domyślam, Marcias. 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 No i kurwa chuj. Zatem wasze zdrówko, kochani. Ja idę pić dalej w samotności.
Zapomniałbym, moi drodzy, chciałbym się kurwa pożegnać. Nie, tak wiecie, trochę bardziej kulturalnie wypadałoby. Zapraszam do oglądania kolejnych odcineczków koncertu złorzeczeń. Pragnąłbym również, jak się spodobało, dać tą łapę i chuj. Ci, co oglądają po raz pierwszy, tam taki czerwony guzik, tam suby, inne gówno naciskajcie, co popadnie, byleby było fajnie, <laughs> kurwa. Teraz powiem tylko zdrówko i smacznego piwka, alkoholu i w ogóle tam chuj.